Śmiesznie się na to patrzyło, ci powiem. Tyle płaczących osób, tyle wiadomości do trumny i wszystko, kurwa, było tak nieszczere. Tak nieszczere to było. Nic się nie zmieniło. Za każdym razem, jak jest jakieś większe poruszenie, to ci ludzie nagle, o, teraz się zmienimy, teraz będzie inaczej. Idą spać, wstają, robią to samo.
Człowiek, legenda, raz umarł i zmartwychwstał. W ręku karabin czeka gotowy na wystrzał. Z małpą u boku staje się nieobliczalny. Wyjebane na huki, krzyki czy rozkazy. Bóg jest tylko jeden i on z nim współpracuje. Na zlecenie Boga o twym życiu decyduje. Na pochybel sześćdziesiątką i konfiturą. Wyjebane na psiarnię, puta zawsze górą. Karabiny, dobre dupy, hajs, kokaina. Na drugim planie plasowana jest rodzina. Gdy wychodzi na miasto, przestaje być wesoło. Policyjna dyskoteka pojawia się wokoło. Za nim stoją żółci i Luciano, rodzina w ich rękach gnaty. Zabawa się zaczyna. Don Puta Madre to nazwisko wszystkim znane. Uważaj na słowa, by obudzić się nad ranem. Puta na mieście to zwiastuje kłopoty. L S P D dziś zaprzęgnie do roboty. Jebany terrorysta przejmuje komendę. Misja planowana, hashtag World Trade Center. Jedna zasada, szanuj życie, pamiętasz? Jeśli jej nie znasz, on cię pośle na cmentarz. Za nim stoi armia, mam nadzieję, że ogarniasz. Tego nie przewidzisz, zanim nie jeden wariat. Paruwa czy Tiger, zawsze dobry ziomek. Znają się od dawna, jak z gandzią i kielonem. Zaczyna się gra niczym igrzyska śmierci. Puta zna zasadę, by zawsze być pierwszym. Fuck the police, to słyszymy co chwilę. Tańczą jakim zagra, to by było na tyle. To nie film sensacyjny, to jebany kryminał. Rozsiądź się swobodnie, to początek, nie finał.
Czaisz, że poza niektórymi osobami nikt nawet nie podszedł, nie poszedł na cmentarz odwiedzić mojego pomnika? Ani jednego kurwa kwiatka, ani jednego znicza. Za bardzo byli zajęci wspólnym napierdalaniem do siebie. Nigdy nie byłem normalny. I dlatego siedzę tu, gdzie siedzę. Kurwy myślały, że co? Że tak łatwo się mnie można pozbyć?